Siema, siema, z tej strony Combo, lecimy dalej, kolejne Grand Prix, musimy po prostu wrócić do walki po tych ostatnich przygodach, co się działo. Tragedia, tragedia, nie wiem, co się działo z tym silnikiem, nie wiadomo, co się działo w ogóle z tym motorem, także na tą chwilę ja nie wiem, czy jest sens w ogóle ten silnik wybierać. Po prostu może znajdźmy coś, co będzie bardziej wydajne i myślę, że ten silnik będzie ok. I kupimy go, dokładnie. Dobra, co tu mamy dalej? Sprzęgło na pewno trzeba naprawić. Na pewno musimy tutaj mieć motocykl przygotowany od A do Z. Tu będziemy mieli tylko dwa komplety opon, ale tu mamy, spokojnie, dobra. Także tutaj sobie naprawmy motocykl. Postanowiłem też zingerować filmy, nie będziemy nagrywali tych filmów już Full HD, bo to nie ma kompletnego sensu. Spróbujemy je wrzucić jako pierwsze Grand Prix, to będzie po prostu test. Może też sami ocenicie, będziemy nagrywali w 60 klatkach filmy. Na pewno to będzie bardziej płynne, mam nadzieję, że lepiej się będzie wam to oglądało. Punkt straty. Niestety po tym ostatnim Grand Prix Hampel wyskoczył na samodzielnego lidera. Na szczęście jest to tylko punkt różnicy. Mam nadzieję, że Janowski się obudzi. A w tym momencie spróbujmy przejechać trening w Słowenii. Dokładnie Krsko. Stadion Metija Gubca. Troszkę jestem załamany, bo jednak liczyłem, że w tej Polsce w Gorzowie damy sobie radę. No ale niestety nie udało się. Spróbujmy zamontować ten silnik, który nam defektował cały czas, czyli to był ten LGM 11. Na defaultowych ustawieniach. Nie będziemy nic robić. <clears throat> No i proszę, już nie defektuje. Czyli wydałem po prostu kupę pieniędzy, żeby ten silnik zaczął działać w końcu. Widzę, że Słowenia nie jest jakoś mega obdarzona, ale prosta. Nie jest obdarzona jakąś chyba wielką ilością kibiców. Trzeba będzie... Dobra, to róbmy od razu. <clears throat> Zmieniajmy silnik. Nie będziemy na tym silniku jechać. Mamy nowy silnik. Trzeba z niego korzystać. Mamy sprzęgło aktualne, mamy opony T. Rama jest naprawiona, olej jest zalany. Dobra.
I teraz tak. Ciśnienie w oponach wpływa na przyczepność. Wyższe ciśnienie sprawia, że motocykl będzie bardziej dysponował na łukach, czyli niższe ciśnienie będzie przyczepność, czyli tu przełożenie odpowiada za swoją jeszcze raz prędkość maksymalną, wyższa wartość przełożenia zapewni lepszy start, czyli trzeba znowu obniżyć. To zróbmy może ten, tak, dźwignijmy te obroty. Moment obrotowy silnika wpływa na przyspieszenie. To dźwignijmy tu na 98, o, na przykład. Ja myślę, że może tak spróbujemy pojechać na tym silniku. Grand Prix Słowenii. Oj, za szeroko troszkę. Bardzo długa, długa jest ta prosta. Nie wiem, czy nie jest ona dłuższa niż w Finlandii. O kurde, zapatrzyłem się troszkę. Kurczę, nie zanotowałem sobie czasów na tych defaultowych ustawieniach. Aż go dźwiga. Tu jest, tu nie, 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 tu tą zębatkę trzeba zmniejszyć. Chociaż to ostatnie okrążenie najlepsze było, widzę. <clears throat> Ale tu faktycznie zmniejszmy sobie tutaj to i to zwiększmy. Zaczynamy. Grand Prix Słowenii. Mam nadzieję, że w końcu przypieczętujemy zwycięstwo, będziemy liderami samodzielnymi. Groźny upadek. Właśnie takiej stójki nie zrobić. Szkoda, szkoda. Krzyszko. Runda 9. Mamy rundę 12, także...
Rozpoczynamy turniej. Mam nadzieję, że będziemy świadkami <coughs> wspaniałych zawodów.
Dobra, idziemy od razu do naszego wyścigu. Nie ma co czekać. Czyli tak, na pierwszym torze w kasku czerwonym Greg Hancock, w kasku niebieskim drugim Jonsson, na trzecim Janowski, w białym i w żółtym Kasprzak. No i trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki.
Od wewnętrznej stoją Greg Hancock, Andreas Jonsson, Maciej Janowski i najbliżej bandy Krzysztof Kasprzak.
Wystartowali. Krzysztof Kasprzak dał się wyprzedzić rywalom. To się mogło źle skończyć. Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie. Andreas Jonsson dał się wyprzedzić rywalom. Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie.
Boże, co to teraz było?
Niebezpieczna sytuacja.
Janowski na samodzielnego lidera.
Greg Hancock wyprzedzony. Na prowadzeniu Maciej Janowski, a za nim Greg Hancock.
Strasznie znowu ryzykownie. No ale dobra, pierwsze Grand Prix.
Chwila mrożąca krew w żyłach.
Tam jechaliśmy sobie z duszkiem, a tu trzeba już niestety dymać.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski na prowadzeniu.
Spokojnie, mamy pierwsze miejsce, na drugim jest Hancock, ale z dużą przewagą Janowski póki co. Ostatni wiraż w pierwszym wyścigu.
Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę.
3 punkty, bardzo ważne.
To był przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Bardzo ważne 3 punkty. Masakra, masakra, emocje dość duże, bo jest coraz bliżej, mamy już 77, o kurczę, te opony będą szarpane, ale mamy 4 komplety, spokojnie.
Starcie dwóch dotąd niepokonanych zawodników. Który wyjdzie zwycięsko z tej walki? W czerwonym kasku Thomas Jonasson.
Już tylko 3 Grand Prix zostały tak naprawdę do końca całej serii, także
W niebieskim Jarosław Hampel. Biały kask to Niki Pedersen, a żółty Maciej Janowski. Poszli! Niebezpieczna sytuacja.
wolny start, ale nadrabiamy na prostej troszkę, bo te przełożenia mamy przystosowane bardziej chyba na prędkość.
Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Jarosław Hampel. Maciej Janowski. Ostatni. To się mogło źle skończyć.
Po wewnętrznej. Janowski jest specjalistą jazdy po wewnętrznym łuku.
Niki Pedersen spada na ostatnie miejsce. Niebezpieczna sytuacja. Niki Pedersen na końcu stawki. Jarosław Hampel wysuwa się na prowadzenie.
No, tutaj jest walka w tym momencie o fotel lidera klasyfikacji generalnej Speedway Grand Prix.
Niki Pedersen na końcu stawki.
Oj Boże, złapało przyczepność.
Maciej Janowski jest wykluczony.
No i pykło nas do góry. Nie ma co ukrywać. Nie będziemy tego oglądać, bo...
Kolejność na mecie. Jarosław Hampel. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
Szkoda, szkoda, kurczę. Cholernie szkoda, mieliśmy spokojne drugie miejsce, ale gdzieś tam tą przyczepność złapało, ten motor wyciągło do góry i... No to już w tym momencie musimy zmieniać opony. Tutaj będzie atak kompletny. Już teraz stawiamy wszystko na jedną kartę, ale te opony idą masakrycznie prędko.
Masakracja, jak to ktoś mówił w telewizji.
Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen, Maciej Janowski, Chris Holder i najbliżej bandy Matej Żagar. Poszli! Niebezpieczny Chris Holder jest wykluczony.
No teraz troszkę mi serce zaczęło bić ciut szybciej. Chris Holder wykluczony. No to teraz spokojny musi być wyścig z Iversenem.
Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen, Maciej Janowski, Matej Żagar.
I z Zagarem.
Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Ramię w ramię już od startu.
Po szerokiej Janowski wskakuje na pierwsze miejsce.
Na prowadzeniu Matej Żagar spada na ostatnie miejsce.
Jeszcze nie, na drugie, ale teraz po zewnętrznej tym razem na pierwszym już jest Janowski.
Matej Żagar, Niels Christian Iversen dał się wyprzedzić rywalom. Na prowadzeniu Maciej Janowski.
Ależ uciekł, ależ uciekł Iversenowi.
Matej Żagar. Ostatni. Maciej Janowski na prowadzeniu. Matej Żagar na końcu stawki.
O kurde, troszkę za szeroko, za szeroko, za szeroko. Janowski, Janowski. Uj, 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 troszkę tam na lakier.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Jeszcze jedno okrążenie.
Maciej Janowski od startu na prowadzenie.
Janowski spokojnie powinien dowieść to zwycięstwo. Bardzo cenne, ależ już kosmiczna przewaga Janowskiego.
Wejście w ostatni łuk.
Jemu te punkty są potrzebne jak woda do życia, żeby po prostu awansować do kolejnej fazy.
Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie.
I
Bieg bez historii.
mamy po prostu 3 punkty, które są bezcenne w tym momencie.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
I mamy drugie miejsce. Na pewno będziemy gonić Jarka, bo Jarek ucieka z każdym Grand Prix coraz dalej.
W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Troy Batchelor. Biały kask to Tai Woffinden, a żółty dzika karta.
I dzika karta w kasku moczowym.
Taśma w górę!
Taśma w górę i co teraz? A i te oponki już kurka nie są takie ładne, ale walczy Janowski.
Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Tai Woffinden spada na ostatnie miejsce.
Janowski walczy.
Tai Woffinden na końcu stawki.
Ależ pięknie, po zewnętrznej teraz Janowski.
Troy Batchelor traci pozycję.
No i kurczę, no nie ma tego trzymania na zakrętach już. Trzeba będzie strasznie uważać.
Na prowadzeniu Maciej Janowski.
Komplikuje to cholernie Grand Prix, jeżeli kończy się ugumienie.
Tai Woffinden na końcu stawki.
Pierwszy Maciej Janowski.
Ale Janowski na razie jedzie perfekcyjnie, bezbłędnie, nawet nie przeszkadza mu to, że kończą mu się te opony.
Tuż za nim Troy Batchelor, Ty Woffinden. Na końcu stawki.
Póki co walczy, walczy, mamy ostatnie okrążenie, oby nie było żadnych przygód, trzymajcie kciuki.
Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski prowadzi od początku wyścigu.
No i proszę, proszę, już motor zaczyna, że tak powiem, szaleć.
Wejście w ostatni łuk.
Szerzej, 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 oj, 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 goń Janowski.
Troy Batchelor wygrywa.
Drugi jednak, 0,2.
Bieg bez historii.
<coughs> 0,02, przepraszam.
To już ostatnia seria wyścigów eliminacyjnych. Czy Jarosław Hampel znowu pokaże, że jest w formie?
Jarek niesamowicie wygrał wszystkie biegi, chociaż teraz był drugi. No i Janowski musi strzelić sobie 3 punkty, żeby mieć pewny awans do półfinału. Ale te opony są piekielnie zeżarte. Opony nam znikają jak drzewo przed termitami. Dwa wyścigi mamy poniżej 50%, to jest...
W czerwonym kasku Maciej Janowski. W niebieskim Chris Harris.
Ale teraz mamy świeże, musimy, spokojnie. Harris, Jensen
Biały kask to Mikael Jepsen Jensen, a żółty Jason Doyle.
i Doyle.
Taśma w górę! To się mogło źle skończyć.
Janowski musi szerzej.
Równy start całej czwórki.
Ale świetnie teraz po zewnętrznej Janowski goni drugą pozycję.
Jason Doyle spada na ostatnie miejsce. To się mogło źle skończyć.
Ależ walka, ależ walka, tu już nie będzie przyjemnego wyścigu, tu już trzeba po prostu włączyć piąty bieg, jak śpiewała to wódka.
Chris Harris wyprzedzony. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Jason Doyle ostatni.
I dać siebie wszystko, żeby dostać się do półfinału.
Mikael Jepsen Jensen wyprzedza rywala.
Półfinał to już jest...
Na prowadzeniu Maciej Janowski. Jason Doyle wyprzedza.
I teraz pytanie, stawiamy wszystko w półfinale, żeby zdobyć jak najwięcej punktów, czy jedziemy na lekko zużytych oponach, znaczy, można powiedzieć mocno zużytych oponach i stawiamy nowe opony w finale.
Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski na prowadzeniu.
Możemy się nie dostać do tego finału na tych oponach. To jest właśnie ten straszny taki prognoz, jeżeli chodzi o to ogumienie.
Wejście w ostatni łuk.
Póki co Grand Prix przebiega, można powiedzieć, pomyślnie. Jest pierwsze miejsce, bardzo ważne 3 punkty dla Janowskiego.
Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. To przed nami kolejna emocjonująca faza zawodu.
No i klasyfikacja wygląda tak, że z drugiego miejsca Janowski wskakuje do półfinału. Czyli będzie liderował Janowski z Hancockiem w drugim półfinale. Zagar będzie z 10 punktami i Kasprzak rzutem na taśmę wskakuje. Ja myślę, że pojedziemy z toru trzeciego w białym kasku. Także mamy dobry start. I ile mamy opon? Ile mamy opon? Te opony możemy zamontować? Nie możemy, tylko możemy te. Mamy dwa komplety jeszcze.
Nie, no to jedziemy na nowych, jedziemy na nowych. Tutaj nie ma co przebierać. Stawka jest bardzo duża.
W czerwonym kasku Greg Hancock, w niebieskim Krzysztof Kasprzak. Biały kask to Maciej Janowski, a żółty Matej Żagar. Wystartowali. Równy start całej czwórki.
Janowski znowu będzie starał się delikatnie przejść po zewnętrznej.
Matej Żagar spada na ostatnie miejsce. To się mogło źle skończyć.
O, Janowski wyrzucony na zewnętrzną strasznie.
Matej Żagar. Greg Hancock wyprzedza rywala. Niebezpieczna sytuacja.
Teraz będzie wewnętrzną, pewnie chciał się przytulić do Hancocka.
Matej Żagar spada na ostatnie miejsce. Greg Hancock wyprzedzony.
Kurczę, teraz znowu za szeroko.
Matej Żagar. Greg Hancock wyprzedza rywala.
Ale Janowski walczy i będzie dyskwalifikacja.
Maciej Janowski jest wykluczony.
Dziękuję. Dla mnie to było zepchnięcie, a nie zjechanie z toru. Fuck it. Motherfucker.
Od wewnętrznej stoją Greg Hancock, Krzysztof Kasprzak, Matej Żagar.
Dziękuję, nie ma finału, nie ma finału. Po raz kolejny. Nie wiem, co się dzieje. Wszystkie biegi przechodzą idealnie, a finał odskakuje.
Kolejność na mecie.
Po prostu tak.
To wyścig o najwyższą stawkę, który zadecyduje o miejscach na podium.
No. To jeżeli Hampel to wygra, to nam odskoczy.
Greg Hancock wygrywa dzisiejszą rundę Grand Prix.
Nie, na szczęście, ale to i tak mamy 8 punktów. Piąte miejsce dzisiaj. No nie ma ciekawie, nie ma ciekawie. Ja już sobie wejdę, bo mogę potem zapomnieć, jak będę nagrywał kolejny odcinek, że opony, jedziemy tylko na tych oponach. Nie ma żadnego innego... Nie ma żadnej innej możliwości. Zmienimy też na pewno ramę. Ja myślę, że ochrona części 20%, tu mamy kilogram lżej, to jest 10, 15. Albo sprzęgło, zainwestujemy może w sprzęgło, a nie, sprzęgło już mamy. To jest, nie, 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 musimy zainwestować w ramę, bo ramę mamy. Ale to by, no, ale to, o kurde, to jest drogo, nie, nie, nie. Silnik mamy kupiony, zainwestujmy w tą ramę. Aha, teraz zajebiście sobie nic nie naprawimy, nie? Dobra. No ranking wygląda nieciekawie. Spadliśmy na trzecie miejsce w tym momencie. Ex aequo jesteśmy z Hancockiem, który wygrywa Grand Prix w Słowenii. Hampel nam ucieka na 9 oczek. Mam nadzieję, że Grand Prix Szwecji, które odbędzie się w Sztokholmie przy komplecie publiczności, czyli około 34 tysięcy ludzi. Mam nadzieję, że wytrzymamy tą presję. Będzie dobrze. Póki co niestety po raz kolejny was zawiodłem, ale żeby mnie zmotywować, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Na razie.